Dziedziczka. Odcinek 64. Występuje. Masz rację. Musimy porozmawiać. Jesteś dla mnie wyjątkową kobietą. Najpierw ja. Musisz o czymś wiedzieć. Chciałam ci powiedzieć jutro przy wszystkich, ale bez sensu czekać. Jestem. W ciąży. Wujku, co z Brandonem? Wszystko dobrze. Jest na wolności dzięki zdjęciu, które wysłała Dulce. Paloma bardzo nam pomogła. Świetnie. Inaczej, kruzowie mieliby duży problem. Oddałem butelkę wina Zita odstawiła ją na miejsce Był tu król tkanin Prospero, ale już wyszedł To sprawka Cornelia Wiecie, co się stało? Pani Debora została otruta. To on. Będziemy mieli dziecko. Miałem przeczucie. Trudno to wyjaśnić, ale wiedziałem. Uznałam, że będzie lepiej, jeśli dowiesz się ode mnie. Ale nie chcecie zmuszać do opieki nade mną i dzieckiem. To nas zaskoczyło. Jesteśmy zdenerwowani, ale musimy porozmawiać na spokojnie. Chyba źle się wyraziła. Chcę powiedzieć chwilę. Nie mówmy nic, czego później możemy żałować. Jestem zdrajcą, który zabierał Juanowi jedzenie. Nienawidzę cię. Nawet nie wiesz, jak bardzo czekałem na tę chwilę. Zapłacisz za wszystko, co mi zrobiłeś w dzieciństwie. Zgorzknienie? lęki, ból i szaleństwo. Mam po tobie. Oto twoje dziedzictwo. Chciałaś mnie zabić, kiedy byłem mały. Nawet suka nie zabija swoich młodych. Nikt nie jest na wskroży złym, jak ty. Nie wrócić. Nie powinnaś wracać, bo tylko mnie Nie Nienawidzę cię. Tak jak inni nienawidzą mnie. Wszyscy. Przez ciebie. Jestem takim potworem, jak ty. Nikt nigdy mnie nie kochał. Kobieta, którą kocham, nic do mnie nie czuje. Wiesz dlaczego? Bycie Twoim synem to moje przekleństwo. Nie lubi się z Tobą kłócić. Nie chcę iść spać, kiedy jesteśmy pogniewani. Dlaczego nie powiedziałaś, że zajrzałaś mi do laptopa? Kto ci powiedział? Julieta. Jędza. Oczernia mnie, że chciałem otruć Debora. Wiem, że to nie Ty. Prawda? Nie odpowiedziałaś. Dlaczego zajrzałaś do laptopa? Nieumyślnie. To wymówka. Dlaczego? Chciałam go wyłączyć i ci go dać. Myślisz, że jestem zabójcą? I chciałem zabić Debora? Myślisz, że zabiłem Tata? To Twoja sprawka? Braciszku, byłem niegrzeczny? Co robicie? Miałeś mu nic nie dawać. Popamiętasz, Drago. Zleję twojego brata. Mamo, przestań. Milcz. Świat jest straszny. Wyświadczam wam przysługę. Ciekawe, co jesteś silniejsze, wasz głód czy chęć życia? Mamo, nie chcę być głodna. Jedź. Dam ci coś do jedzenia. Nie płacz. Mamo? Nie. Jesteś głodna? Przeklęta. Maldita! ty Nie wierzę. Wątpisz. Jak mogłaś pomyśleć, że byłem do tego zdolny? Mam mętlik w głowie. Nie jestem pewna. Czego? Kto otruł debora? Nie wiem, jak przebiegł wypadek Twojego taty. Ufałem ci. Jest mi przykro, że nie ufasz mężowi. Pomyliłaś się co do jednego. Nie jesteśmy tacy sami. Jestem od Ciebie znacznie gorszy. Nieważne, co myślisz, zawsze ktoś ucierpi. Milczałam, żeby nie stawiać się w trudnej sytuacji. Nie chciałam, żebyś się dowiedział, kiedy ciąża będzie widoczna. Nie jestem taka. Mam nic nie robić. Nie będzie łatwo. Ale nie możesz podjąć decyzji za nas oboje. Mogę, mam prawo. Zajmę się dzieckiem jak tysiące innych kobiet. Już postanowiłam. Ty masz swoją rodzinę, a ja swoją. To też moje dziecko. Jest dla mnie ważne, bo cię kocham. Tak, ale nie chcę, żeby dorastało w Santa Catalinie. Niech będzie daleko od problemów ze spadkiem. Nie zgadzam się. Nie tobie o tym decydować. Kochałam Cię jak nigdy nikogo. Ale teraz moja miłość jest tutaj. Będę chronić dziecko. Ja też chcę je chronić. Nie zabieraj mi go. Nie pytam cię o zdanie. Nie błagam, żebyś się rozwiódł. Chcę, żebyś wiedział, że to mały Delmonta. Sama go wychowam. Katalino, jesteśmy zdenerwowani. Porozmawiajmy jutro. Nie chcę spać obok ciebie. Po co? Dla dzieci. Nie pozwolę na to. Mówisz sam do siebie? Myślę, to jest nas dwóch. Mogę spać u ciebie? Pokłóciłeś się z Palomą? Co się stało? Komu przyłożyć? Pedro mnie uderzył. Urządził scenę w biurze. Sara zaczęła krzyczeć. Juan mnie obronił. Co się dzieje z Pedra? Porozmawiam z nim. Nie ma go. Martwię się, bo bardzo się zmienił. Po przyjeździe Sary i Debory stał się bardziej agresywny. Już późno, gdzie jesteś? Dlaczego wszystko musi być takie skomplikowane? Nie wiem. Czasami myślę, że kłopoty nigdy się nie skończą. Nie możemy się poddawać. Tak. To Cornelio. To on otruł Debora. Dlaczego pijesz wino? Zawsze wolałeś piwo. Pewnego dnia wraz z Brianem postanowiliśmy spróbować najdroższego trumpu. Oddałem butelkę. Co robić? Boże, dopomnij. Jestem w ciąży. Co tu robisz sam? Chciałem pomyśleć. Ja też, ale z pustym żołądkiem nie mogę się skoncentrować. Wiem od Lukasza, co ci powiedział Pedro. Nieważne. Ale to nieprawda. Rodzice kochali nas porówno. Jestem z ciebie dumny. Dziękuję. Przeczekam to wszystko. Ostatnio Pedro jest agresywny. Uderzył Lukasa w obecności pracowników. Gdybym nie przyszedł, nie wiem, co by się stało. Co się z nim dzieje? Lukas nikomu nie przeszkadza. Wiem. Nie chcę dorzucać problemów, ale muszę Cię o coś zapytać. Byłeś z Julietą po wyniki badania DNA? Hmm? Kto idzie o tej porze? tam? Teściowa Twojego syna. Kto? Czego ona chce? Skąd mam wiedzieć? Za późno na odwiedziny. Dobry wieczór. Wstyd. Mówiłam, żebyśmy nie przychodzili. Milcz i daj mi mówić. Przepraszam za późną porę, ale to auto się zepsuło. Musimy kupić nowe, bo jesteśmy spokrewnieni z rodziną Del Monte. Przestał. Bardzo przepraszam. Co tu robisz? Chcemy ustalić, czy będziecie razem, czy się rozwiedziecie. Decydujcie. Małżeństwo dotyczy dwojga osób. Nie wtrącam się. Racja. Niech Jessica pogodzi się z mężem. Wychodzimy. Nie. To też nasza wina. Musimy wszystko naprawić w gronie rodziny. Dlaczego tu? Myślisz, że to twoje dziecko? Juan, chodź. Co się dzieje? Modesto źle się poczuł. Co jest? Rana? Przyszłam po wodę i tu go znalazłam. Zadzwonię po lekarza. Dobrze. Modesto! Podjęłam decyzję. Jutro wszystkim powiem. Dziś jeszcze to przemyślę. Bea i ja będziemy cię wspierać. Co ci jest? Pokuciłam się z Simonem o twoją mamę. Dowiemy się wszystkiego, kiedy się obudzi i powie, kto dał jej butelkę. Na razie nie mamy dowodów. Słusznie. Przykro mi, że tak cierpisz. Bardzo mi jej brakuje. Nie mówiłam ci, ale... Jestem w ciąży z Juanem. Nie osądzaj mnie, proszę, bo tego nie zniosę. W życiu. Huan wie? Nie chcę jego rozwodu. Nie będzie się zajmował dzieckiem. Uważaj na Julietę. Jeśli się dowie, uderzy z całą siłą. Mówiłaś jeszcze komuś? Nie chcecie martwić, ale uważaj na Pedra. Zgardzony mężczyzna i zazdrosna kobieta to fatalne połączenie.